Zapraszamy na program poświęcony najnowszej historii Polski. Krótko i na temat mówimy o ludziach i sprawach, o których warto pamiętać. Pokazujemy nieznane zdjęcia, ujawniamy tajemnice, rzucamy nowe światło na wydarzenia.
Na szczoteczkę, która pozwoliła nam na identyfikację osoby, do której należała, natrafiliśmy latem ubiegłego roku, w dwa tysiące piętnastym roku, na terenie cmentarza Bródnowskiego w Warszawie. To wówczas w pierwszym tygodniu lipca poszukiwaliśmy na terenie Bródna miejsca, gdzie w latach czterdzieści sześć czterdzieści siedem grzebano ofiary komunizmu. Na głębokości około jednego metra natrafiliśmy na szczątki człowieka, przy którym na wysokości klatki piersiowej w okolicy serca natrafiliśmy na szczoteczkę do zębów. Nie jest to specjalnie rzadkie zjawisko, bowiem na tego typu znaleziska już wcześniej natrafialiśmy, także na Łączce, bowiem szczoteczki do zębów nie były zakazane przez straż więzienną. Wyjątkowość tej sytuacji polegała jednak na tym, że człowiek, do którego ta szczoteczka należała, pozostawił po sobie wyjątkowo dużo poprzez napisy, y, utrwalone na szczoteczce. Zawarł tam niezwykle wiele informacji, które gdyby się dostały do straży więziennej, z pewnością spowodowałyby, że ta szczoteczka zostałaby mu, e, zabrana. Napisał o sobie w ten sposób: Zygmunt Kęska, pseudonim Świt, A K, Orlik i Dęblin, a więc oddział, przynależność organizacyjna i także dowódca. Napisał także imię i nazwisko kobiety, która naszym zdaniem była jego narzeczoną, Kazimiera Adamkiewicz, także Dęblin, a więc z tamtej miejscowości musiała pochodzić, bądź tam, bądź tam musiała, e, mieszkać. To wszystko nam się, e, zgadza. Uwiecznił także datę, kiedy otrzymał wyrok śmierci, ósmego marca czterdziestego szóstego roku. Niespełna miesiąc potem już, e, nie żył.
Porucznik Zygmunt Kęska, pseudonimy Świt, Krewny, był dowódcą oddziału w walczącym na Lubelszczyźnie zgrupowaniu partyzanckim Armii Krajowej majora Mariana Bernaciaka, pseudonim Orlik. Sąd skazał Kęskę na śmierć. Wyrok wykonano trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Zygmunt Kęska to jeden z wielu żołnierzy polskiego podziemia niepodległościowego zamordowanych przez komunistów. W okresie P R L o takich żołnierzach nie mówiono wcale albo przedstawiano ich historię w zafałszowanym świetle. W wolnej Polsce nazwano ich żołnierzami wyklętymi.
To jest pojęcie, które powstało po odzyskaniu niepodległości w osiemdziesiątym dziewiątym roku dopiero. Grupa młodych inteligentów, głównie związanych z Ligą Republikańską, która przygotowała wystawę pod takim właśnie tytułem i album monumentalny z, związany z podziemiem, dotyczący podziemia niepodległościowego, właśnie użyła te, tej nazwy jako, jako tytułu dla i albumu, i wystawy Żołnierze Wyklęci. I jednocześnie tą nazwę popularyzował redaktor Jerzy Szlaski, jako że nadał właśnie taki tytuł swojej znanej, znanej książce. Oni upowszechnili to, to pojęcie. Ono wskazuje właśnie, jak, jak, jak samotni, jak skazani na zapomnienie, wymazani jak gdyby ze, ze społecznej świadomości byli, byli ci ludzie. Oni zostali skazani na, na wykreślenie. O nich miano nie pamiętać lub, lub jeśli, jeśli ktoś o nich pamiętał, miał ich widzieć w barwach czarnych, tak jak je wykreowali komuniści.
Najpierw toczyli heroiczne boje z Niemcami. Po wojnie musieli kontynuować walkę z nowym agresorem. Dlaczego? Od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na polskie ziemię wkraczały oddziały Armii Czerwonej. Sowiecka propaganda głosiła, że wyzwalały nasz kraj, ale to nieprawda. Niepodległości nie odzyskaliśmy. Przywódcy polskiego podziemia dobrze wiedzieli, że Stalin zamierza podporządkować sobie Polskę. Mimo oporów rozkazali jednak swoim podwładnym atakować tylne straże wycofujących się wojsk niemieckich, a potem ujawniać się wobec Armii Czerwonej. Takie były założenia akcji Burza. W wielu miejscach Polacy i Sowieci wspólnie organizowali akcje przeciwko Niemcom. Sowieci chętnie korzystali z pomocy, ale zaraz potem rozbrajali polskie oddziały, a żołnierzy wysyłali do łagrów albo rozstrzeliwali. Ci, którym udało się uniknąć okrutnego losu, powrócili do konspiracji, aby walczyć z Sowietami i polskimi komunistami, głównie w samoobronie. Żołnierze polskiego podziemia niepodległościowego wykazali się niezłomnością i bohaterstwem. W skrajnie trudnych warunkach, mimo dużej dysproporcji sił i gorszego uzbrojenia, wygrywali bitwy, wymykali się z zasadzek, odbijali więźniów, zdobywali posterunki milicji obywatelskiej. W szczytowym momencie z bronią w ręku o niepodległość walczyło dwadzieścia tysięcy żołnierzy, a liczbę wszystkich uczestników powstania antykomunistycznego ocenia się prawie na dwieście tysięcy. Skala oporu była więc duża, ale tej wojny powstańcy nie mogli wygrać. Liczyli oni, że być może losy Polski odmieni spodziewany konflikt Stalina z Zachodem. Nic takiego nie nastąpiło. Przeciwnie, wobec biernej postawy Zachodu Sowieci mogli robić w Polsce co chcieli. Stopniowo pętla wokół żołnierzy wyklętych zaciskała się, a ich szeregi topniały. W latach pięćdziesiątych opór nie miał już masowego charakteru. Ostatni partyzant podziemia niepodległościowego, Józef Franczak, pseudonimy Lalek i Laluś, zginął w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku.
Józef Franczak, podobnie jak wielu innych partyzantów, nie miał odwrotu. Wiedział, że ujawnienie się nowej władzy nie uratuje mu życia. Musiał trwać w lesie i walczyć do końca. Los schwytanych żołnierzy podziemia był przesądzony. Do rangi symbolu urósł wyrok śmierci i rozstrzelanie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku niespełna osiemnastoletniej Danuty Siedzikówny, pseudonim Inka, która była tylko sanitariuszką. Jej szczątki odnaleziono w dwa tysiące czternastym roku w Gdańsku i zidentyfikowano dzięki pracy zespołu kierowanego przez profesora Krzysztofa Szwagrzyka. Dziewczyna przed śmiercią zdążyła krzyknąć: „Niech żyje Polska, niech żyje Łupaszka”. Major Zygmunt Szendzielarz, pseudonim Łupaszka, był dowódcą Inki. Także on został skazany na śmierć i rozstrzelany niespełna pięć lat po Ince. Jego szczątki zostały odnalezione w kwaterze E U zwanej Łączką na warszawskich Powązkach Wojskowych. To wyjątkowe miejsce. W bezimiennych dołach śmierci w latach czterdziestych i pięćdziesiątych pochowano tu około trzystu polskich bohaterów zabitych w więzieniu mokotowskim. Rodzin nie informowano o miejscach pochówku. Dopiero po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku można było rozpocząć ich poszukiwania. W okresie stanu wojennego na Łączce grzebano między innymi osoby zasłużone dla P R L, także katów żołnierzy wyklętych. Ich mogiły znalazły się nad dołami śmierci, w których pochowano żołnierzy wyklętych. Aby dotrzeć do szczątków polskich bohaterów, ciała osób pochowanych później trzeba będzie ekshumować i przenieść w inne miejsce. Takie rozwiązanie umożliwiła specjalna ustawa, a wkrótce zostaną przeprowadzone pierwsze ekshumacje. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych obchodzony jest pierwszego marca. To ważna data w historii podziemia antykomunistycznego. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, właśnie pierwszego marca, w Warszawie wykonany został wyrok śmierci na podpułkowniku Łukaszu Cieplińskim, przywódcy czwartego, czyli ostatniego zarządu Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, ostatniej ogólnopolskiej konspiracyjnej organizacji mającej korzenie w Armii Krajowej. Łukasza Cieplińskiego i sześciu jego najbliższych współpracowników zamordowano strzałem w tył głowy. W ten sposób zabito wielu żołnierzy wyklętych.
Mamy piękną grupę bohaterów, grupę, nie pojedynczego bohatera. Ludzi, którzy oddali życie w walce o niepodległość Polski, których potem zamordowano, a potem przez bardzo wiele lat zacierano ślady nie tylko po miejscach pochówku, ale także o samych bohaterach, których przed laty, którym przed laty przypisywano czyny kryminalne, współpracę z Niemcami, po to, żeby ich zohydzić. Dzisiaj tą czarną legendę staramy się e, od nich oddalić i pokazać, że pogrzebano wówczas nie zbrodniarzy hitlerowskich, nie kryminalistów, nie bandytów pospolitych, tylko polskich bohaterów.
Po dziesiątkach lat opluwania do społecznej świadomości wreszcie przebija się prawda o tym, dlaczego chwycili za broń, jak byli torturowani i zabijani.
Żołnierzami wyklętymi interesuje się także coraz więcej młodych Polaków. Aby przemówić do nich ich językiem, I P N tworzy interaktywne Centrum Edukacji Historycznej w Łodzi.
Ten budynek jest trochę jak piramida. Te pierwsze, piętro Żołnierzy Wyklętych będzie właśnie największym piętrem, największym powierzchniowo.
Historię będzie można tam poznawać w sposób nowoczesny, przeżywając przygodę, biorąc udział w grze.
Na pewno będziemy chcieli pokazać przez poszczególne elementy tego pokoju, tego, tej przestrzeni, w której znajdą się gracze, różne tematy związane z żołnierzami wyklętymi. Czyli na pewno pokażemy areszt U B. Będzie tam mowa o terrorze e, czasów stalinowskich. E, być może pokażemy e, wiejską chałupę, w której trzeba będzie zdobyć jakiś kontakt do, do żołnierzy wyklętych i to będzie możliwość pokazania życia codziennego e, w tamtym czasie. E, Być może będzie jakiś obóz partyzantów, w którym będziemy musieli przejść jakieś, jako gracze, przejść jakieś przeszkolenie, zdobyć informacje, broń i, i celem prawdopodobnie tego, tego piętra będzie uwolnienie więźnia, który będzie zamknięty w areszcie. Także gracze przeżyją całą przygodę związaną z, z tematem Żołnierzy Wyklętych i przy okazji przeżywania tych przygód, rozwiązywania tych zagadek będą dowiadywali się nowych szczegółów z życia Żołnierzy Wyklętych, będą potrafili rozpoznać propagandowe jakieś takie elementy, które tej rzeczywistości, którą kreowali komuniści. Także no, będzie to bardzo bogate w, w przygody.
I tak dzięki przygodzie i towarzyszącym jej emocjom historia bohaterów podziemia niepodległościowego skuteczniej dotrze do kolejnego pokolenia Polaków. Pamięć o żołnierzach wyklętych, których skazano na zapomnienie, przetrwa.